Dzień dobry, Adam Urbański, Carrington Serwis. Witam Was w kolejnym odcinku naszych warsztatowych przygód. Tym razem krótki niedzielny odcinek, taki w sam raz przed pięknym spędzeniem dalszego, mam nadzieję, słonecznego dnia. Przyszła jesień, my nie zwalniamy tempa, na warsztacie dzieje się bardzo dużo, projekty idą bardzo mocno do przodu, więc nie przedłużając, zapraszam na dzisiejszy odcinek, zapraszam do subskrypcji kanału i zobaczcie, co się dzieje. Maluch odjeżdża. No właśnie, tak jak widzieliście, maluszek pojechał. Sprawny, wydany. Jeszcze raz dla przypomnienia, zregenerowaliśmy alternator, <laughs> alternator, rozrusznik, wymieniliśmy zbiornik paliwa, czujnik świateł stop. No i sprawdziliśmy ogólnie, co tam się dzieje w tym maluchu, więc szczęśliwie został wydany z dolewką oleju, bo już brakowało. I wyjechał też Porsche Boxster, w którym okazało się, że dalej pojawia się wyciek oleju, ale jak się okazało, bo my myśleliśmy, że to nasza wina, więc dwa razy uszczelnialiśmy miskę olejową, okazało się, że cieknie olej z pomiędzy dwóch karterów. I to jest w Porsche bardzo duży problem, bo żeby rozdzielić dwa kartery, trzeba praktycznie rozebrać cały silnik prawie do ostatniej śrubki. No i teraz, <laughs> żeby to zrobić, to nie dość, że trzeba go wyciągnąć, to jeszcze wymienić jednorazowe części, takie jak śruby głowic 2000 zł, zestaw uszczelek 2200 zł i wiele, wiele innych. Trzeba też od razu dać głowicę na szlify i tak dalej. Uszczelki pod głowicę pewnie trzeba już wtedy wymienić na dwuwymiarowe 1500 zł. Także spore koszta. I okazało się, że ten olej cieknie ze śruby, która łączy dwie połówki, więc wkleiliśmy tą śrubę. Miejmy nadzieję, że to pomoże, bo jeżeli nie, to będzie trzeba rozebrać silnik, a ten silnik był niedawno remontowany, nie u nas. No i właśnie, chyba było półtora roku temu, czy 3 lata temu. W każdym razie całkiem niedawno, jak na historię tego samochodu, ten silnik był remontowany. No i szkoda, żeby trzeba było go rozbierać. Na parkingu oczywiście pojawiają się samochody takie zwykłe też serwisowe, bo takie też robimy. Thunderbird dostał w tym tygodniu nową partię <laughs> części do tego, żeby złożyć układ wydechowy, czyli uszczelki kolektorów, uszczelki między kolektorami a katalizatorami. I kolektory zostały wypiaskowane, sprawdzone pod kątem tego, czy są płaskie i są na szczęście, więc nie trzeba ich frezować, więc w tym tygodniu powinniśmy uruchomić Forda i skierujemy go na blacharnię, bo tam trzeba sporo rzeczy poprawić blacharsko, a u nas no nie jestem pewien, czy znajdziemy na to po prostu miejsce. Chociaż zobaczymy, bo może coś wymyślimy, może Rafała namówię na to, żeby jeszcze przed tym, jak ukończy Forda GPW Matching Numbers, żeby się tym zajął. A propos tego Forda, no to mam przed sobą ramę, którą zaraz Wam pokażę. Ta rama Jest już oczyszczona w Prostocie Trójmiasto, tak jak widać, i zaraz przyjrzymy się jej bliżej. No jest w słabym stanie <laughs> bardzo. Oczywiście naprawiał już Rafał gorsze ramy. Zwykle z niezłym skutkiem, choć też nie zawsze, bo to zależy od tego materiału, jaki nas trafi też i od tego, jaką metodę, jaki plan obierzemy. No i też musimy zrobić nową ramę do naprawy ram, bo ta ostatnia przestała się spisywać, o czym już wiemy, więc zdecydowanie będzie potrzebny nowy szablon do tego, żeby to robić. Oprócz tego wszystkiego, bo tą ramę za chwilę Wam pokażę, dobra wiadomość na froncie Ford GPW Script, czyli ten, który z tyłu nie ma kanistra, tylko ma napis Forda. No to karoseria, którą widzieliście w czwartkowym odcinku, nie dość, że jest już wypiaskowana po naprawie, to jeszcze trafiła w podkład i potem w oliwkę. Także mamy tutaj już piękną karoserię, która no, zaraz po weekendzie będzie nadawała się już do montażu, bo jeszcze od strony tylnej burty będzie trzeba to domalować. Ale jeszcze z tego projektu jest tutaj rama szyby, grill, zbiornik paliwa, klapka schowka i maska do pomalowania. Także to jeszcze są takie rzeczy, które zrobimy zaraz po weekendzie. Ja odebrałem też zbiornik paliwa, który zaraz Wam pokażę. Zbiornik paliwa z oczyszczenia, z Prostoty Trójmiasto, nie zbiornik paliwa, blok silnika, który... Oj, ale mi zamieszałem tematy teraz. W każdym razie, dobra, do tego zaraz wrócę. Tutaj oprócz tego, że jest ta karoseria, to jest też, słuchajcie, rama. I to jest Willysowa rama, która w pierwszych Fordach GPW służyła jako fordowska, więc ma fordowski numer nabity. No i są wszystkie elementy nadwozia, ramy, błotniki, fotele, klapki schowków, ramka szyby wewnętrzna. Także sporo rzeczy do tego, żeby złożyć ten samochód. Idąc dalej, już tutaj chyba odwrócę kamerę, bo tak będzie wygodniej. O. Więc tak, idąc dalej. Do tego samego projektu tutaj jest skid plate, czyli taka osłona osłaniająca skrzynię biegów i reduktor. Ona też została oczyszczona i tutaj też jest F-ka.
Tutaj są jeszcze resory, miska olejowa i elementy rozrusznika i podstawa pod akumulator do drugiego Forda GPW, czyli tego od tej zgnitej ramy, czyli do Magic Numbers. To są jego mosty. Do mostów mamy już polakierowane tarcze kotwiczne, już w kolor, już są wały napędowe, są wszystkie rączki. Te akurat elementy i te od maski silnika są od tego drugiego, czyli od Scripta. Także sporo rzeczy już tutaj jest w kolorze. No i słuchajcie, korbowody. Mówiliśmy Wam ostatnio, czy ja mówiłem, że zamierzam testować szkiełko w naszej komorowej piaskarce. No i tak pięknie udało się odnowić korbowody. One wyglądały wcześniej coś bardziej w ten deseń. Tak jak wał korbowy, który też zamierzam wyszkiełkować i wtedy dopiero go dam na obróbkę. No i korbowody się okazało piękne, czyste, ładne. Wszystkie są fordowskie. I zobaczcie, chłopaki pomierzyli te korbowody. Chyba Paweł je pomierzył. I różnica między najcięższym a najlżejszym to 4 gramy. Także praktycznie no prawie ideał. Myślę, że można by tu zjechać 3 gramy i tu dwa razy po 4 gramy i będą wtedy idealne. Co bardzo pozytywnie oczywiście wpływa na pracę tego silnika w przyszłości. Wałek korbowy, wałek rozrządu, też fordowski, również wyszkiełkowany. No i tutaj wydaje mi się, że będzie dobrze. Trzeba go jeszcze przepolerować i na Krasnobrodzkiej Racing panowie zdecydują, co dalej. Tak samo jeżeli chodzi o ten wał, wał korbowy, on stał w miejscu, tutaj go głównie korozja zatrzymała, natomiast uważam, że powinno być dobrze, bo chyba panewki były w nominale, albo tłoki były w nominale, także naprawdę powinno być dobrze. Kolejne elementy to elementy blacharskie od Forda GPW Marcina z Piły. Także Marcinowi to teraz zaraz po weekendzie pakuję i wysyłam. I one też są wyszkiełkowane, więc widać, jak ładnie to szkiełko po prostu poleruje wręcz tą blachę. No nieźle. Dwa naprawione elementy, dzięki temu, że Rafał je naprawił, nie będzie trzeba je u Marcina wymieniać. Przyszła też paczka z cylinderkami i szczękami do Dodge'a WC1, który stoi na warsztacie, tam na środku pod plandeką. I dzięki temu, że te szczęki i cylinderki przyszły, to będziemy mogli postawić tego Dodge'a na kołach w końcu.
A jak go postawimy na kołach, to będziemy mogli nim jakoś ruszać z miejsca. Ale oprócz tego jest do zamówienia tutaj sporo części. Tak samo też do tego Forda, do tego Dodge'a. Nie chciałem tego zamawiać wcześniej, bo liczyłem na to, że to po prostu się znajdzie w tym poprzednim warsztacie, z którego samochód przyjechał. Także bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Wracając znowu do tematów Forda GPW, no to tutaj mając teraz pomalowane mosty, one też trafią w oliwkę zaraz po weekendzie. Mając tutaj tarcze kotwiczne, bębny, które są też wypiaskowane w podkładzie i trafiły do high-techu na przetoczenie. To wszystko sprawia, że będziemy bardzo bliscy tego, żeby zacząć montować te mosty. Czyli bardzo szybko tak naprawdę, bo jesteśmy w drugim miesiącu renowacji. Za półtora tygodnia powinienem też złożyć kolejne zamówienie na części z Francji, więc będą w tym też części hamulcowe i właśnie części do układu napędowego tego samochodu. Więc to będzie szło całkiem sprawnie. Oryginalne felgi do tego samochodu już mamy kupione, więc pewnie też gdzieś będzie trzeba zastanawiać się już nad oponami. Opony będziemy chcieli zastosować Firestone'a. I idzie już do nas też paczka. Idzie do nas paczka z częściami do skrzyni biegów Krzysztofa Załawy, do skrzyni biegów Pawła i do kilku jeszcze innych tematów, projektów, też części, które dzwonicie i zamawiacie, bo się zdarza też tak, że po prostu zamawiam Wam części. Więc no, sporo, sporo, sporo się dzieje. No i tutaj idziemy dalej. Rama do Forda GPW Scripta. Tylna belka, no ktoś tutaj wcześniej coś dospawał i tak dalej. Ona niby jest cała, ale jak odetniemy to wszystko, to się okaże, że jest gruzem, więc tą belkę mamy nową. Sierżant, czyli ten element taki w fałkę, no widać, że jest już słabiutki i mamy też nowy. Tylna belka główna, no ma sporo jakichś dodatkowych otworów, zaspawamy, będzie dobrze. Wracając jeszcze do sierżanta, to i tak trzeba go wyjąć całego, żeby tutaj jeszcze to wszystko oczyścić. No i tutaj już jest cienko, ale no zobaczymy. No i teraz najgorsze, czyli cała sekcja środkowa z jednej, jak i z drugiej strony jest bardzo, <laughs> bardzo, bardzo słaba, więc ona będzie cała wymieniona. Czyli będzie zewnętrzny całownik nowy, wewnętrzny całownik nowy i to zostanie połączone. Nowe, tutaj wyrwane już, ale nowe uchwyty do resorów już mamy, zarówno na przód, jak i na tył. No, korozja tutaj nie szczędziła tego auta.
Na przykład, o, nawet tutaj jest przegnite na wylot, a tam powinno być teoretycznie tłusto. Z przodu jedna podłużnica do wymiany, druga do naprawy. Mocowania silnika zachowają się w oryginale. Belkę przednią też uda się naprawić. Mocowania resorów Rafał będzie chciał budować je od nowa, bo repliki, które są dostępne, są za słabe i pękają. Te oryginały też są już na tyle zgnite, że no będą słabe i Rafał po prostu tworzy je od nowa z nieco grubszej blachy. No i też nabija F-ki i nie ma wstydu. Tu jeszcze jest grill i zbiornik, który będą pomalowane do tego GPW Scripta. A wracając do Matching Numbers, no to jest tutaj to podszybie, które będzie naprawiane. No i błotniki. Błotniki niestety są bardzo słabe w tym samochodzie. Próbowałem tutaj dorzucić drugi komplet błotników jako dawcy do tego projektu, żeby może coś połączyć, ale się okazało, że te, które miałem, były jeszcze gorsze. Więc cóż, błotniki będzie trzeba prawie że od zera zbudować nowe, chyba że jeszcze gdzieś jakieś fordowskie błotniki znajdę. Natomiast nie będziemy kupować replik, bo w tym projekcie one po prostu nie będą pasowały do tego całego charakteru tego samochodu. Zwłaszcza że jedyne repliki, które są dostępne, to te filipińskie, które no, jakościowo będą odstawać od tego projektu. Mam w głowie kolejny projekt jeszcze innego Forda GPW, gdzie już bym zastosował te filipińskie błotniki, dlatego że czasami pytacie o coś tańszego niż to, co robimy normalnie, więc takie tańsze właśnie auto, żeby zbudować, no to już na tych filipińskich częściach będzie trzeba operować. Są też fotele fordowskie wczesne, wypiaskowane, już przygotowane do tego, żeby się nimi zająć. Są też części do tego GMC, które będzie mogło już odjechać. No i Rafał w tym tygodniu również wykonał nie tylko grill, ale też maskę, która jest gotowa do GPW tego Matching Numbers. Maska do GPW Scripta tak samo, trzeba to jeszcze raz teraz oczyścić i pomalować, także no dzieje się bardzo dużo, zarówno w tematach tych renowacyjnych, jak i serwisowych, więc no nie nudzimy się. Idzie jesień, więc koniec wyjazdów, koniec jakichś urlopów. Otóż ja prawdopodobnie jeszcze na jakiś jeden wyjadę, ale Ale w końcu można się skupić nad pracą. No i można się też skupić nad pracą nad naszymi własnymi projektami, czyli w moim przypadku nad Porsche 996. A propos tego samochodu, no to od czwartkowego odcinka akurat dużo się nie zmieniło. Możemy dorzucić te kolejne części w trochę już ubrudzonej siatce do bagażnika. Tutaj z tyłu, jak wiecie, buduje się wiata magazynowa, która, no właśnie, trzeba ją jeszcze odachować, czy tam po prostu <laughs> położyć blachy, które przyjechały już właśnie do tego dachu. Tutaj mamy pięknego pajączka. A, fotel pasażera jest trochę bardziej z przodu, bo sprawdzaliśmy, czy się fotelik mieści. No i się mieści. Sprawdzaliśmy też bagażnik pod kątem tego, czy mieści się wózek. No i się mieści. Dobra. Cały bagażnik części do Porsche. No właśnie, zobaczymy jeszcze, jak tam temat silnika. Tutaj jeszcze mam tematy do ocynku. O, tutaj akurat rowerowe części kolegi Maćka. I też dzisiaj do mnie wracają ocynki. Chyba już ostatnie z tych, które tam zostały zawiezione. No dobra. Jest silnik, tak jak <laughs> mówiłem, dalej jest pęknięty. Widać, jak ta korozja się z niego wylewała, co tu się dalej dzieje. On jest wypiaskowany, ale nam to nie przeszkadza. Widać, jakie głębokie były wżery, więc ile będzie trzeba tutaj jeszcze zebrać. Najważniejsze, że nie jest pęknięty od góry między kanałami, bo to by już powodowało, że silnik jest nie do ponownego użycia. Widać, co tutaj robiła ta woda, która była w tym silniku, że to mimo oczyszczenia w sumie 2 dni temu dalej koroduje, a może dzień temu nawet, bo nagrywam to w sobotę rano i to chyba było robione w piątek. No i co? Ten blok teraz musi pojechać na spawanie, żeby to naprawić i wtedy mogę go zawieźć do Krasnoborskiej Racing, czyli ten silnik tam trafi, silnik ten, który już jest jeden pospawany i silnik ten z Forda GPW krakowskiego na sprawdzenie, a odbieram głowicę do Porszawy.
Także szykuje się kolejny wyjazd do Warszawy. Chyba że Przemek Dąbrowski, który, czyli Rychu Peja tak zwany, nowodworski Rychu Peja, chyba że Przemek, który będzie jechał do Warszawy w tematach viperowych dla Patryka Mikiciuka, on to zabierze i mi to odbierze, ale chyba przy trzech silnikach, które mam do zawiezienia i głowicach moich do odbioru, to chyba powinienem pojechać sam. I tak też zrobię. Na naszym jeszcze zewnętrznym magazynie, mówię, że jeszcze, no bo powstaje wiata, znajdują się też dwa inne pojazdy, czyli jest to wczesny Ford GPW. Dlaczego wiem, że Ford GPW? No, najszybciej poznać po kwadratowych, prostokątnych obramowaniach wokół zamka schowka tylnego, które były tylko w Fordzie. No cóż, to jest <laughs> karoseria bardzo zmęczona. Tutaj pod spodem mam do tego ramę. Rama jest akurat nowa. No i to jest jeden z projektów, które zamierzam jeszcze w tym roku wystartować. Projekt o charakterze no takim, że po prostu ja zacznę w to jakoś inwestować czas i środki. No i to będzie samochód, który będzie można odkupić. Tu jest kolejna jeszcze karoseria, która też no, złamała się niestety, ale nadaje się do tego, żeby coś z tym zrobić, czyli po prostu odbudować. A czy Ładę kiedyś odbuduję? No nie wiem. Nawet dzisiaj w nocy miałem jakiś pomysł na ten temat. Korweta dawca. Jaka będzie przyszłość tego pojazdu, to jeszcze nie wiem. Dla tych, którzy śledzą projekty Rafała, no to dobra wiadomość jest taka, że Celika już przeszła geometrię, więc niedługo Rafał będzie mógł tutaj budować wide body i Mercedesik. Właśnie a propos Mercedesa, to byliśmy w tym tygodniu po tą C-klasę. Pisałem o tym Wam w trakcie premiery, pod koniec ostatniego odcinka i w trakcie premiery tego odcinka. No cóż, no przewieziona, już jest u blacharza. Za lawetę dziękuję Hetmanowi, pozdrawiam, bo na pewno ogląda na premierze.
No i Wojtek szczęśliwy. I żona pewnie też. No dobra, na dzisiaj to już wszystko. Ja serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Spontaniczny, taki lightowy odcinek. Wiem, że dzisiaj nie było żadnych prac z warsztatu, za co przepraszam, ale no, byliśmy w trasie, plus wczoraj zawożenie, odwożenie i tak dalej. No, nie było jak nagrać fizycznej pracy chłopaków. Plus no, malowanie też nie jest takim elementem, który da się pokazać. W każdym razie dziękuję za oglądanie. Oczywiście możecie sobie tam kliknąć jakiś tam kciuk w górę na przykład, jeśli chcecie. Jeśli chcecie, możecie subskrybować. Możecie też napisać komentarz, ja chętnie odpiszę. Wszystkie chyba też sami o tym wiecie, bo serduszkuję, więc wiecie, że to ja to robię. Więc czytam też te wszystkie komentarze i zachęcam do obejrzenia następnego, a następnym będzie we wtorek odcinek. Czy będzie rano, czy będzie po południu, tego jeszcze nie wiem. Piszcie w komentarzach, bo już ten wtorek zostaje na stałe, tylko po prostu pytanie, czy robić to rano, czy robić to o 18. Do zobaczenia i dziękuję. A ja, w związku z tym, że jest sobotni poranek, a ja już i tak dzisiaj trochę popracowałem, to wracam do prywatnego życia, które w poniedziałek rano znowu zmieni się w służbowe. Do zobaczenia.